Ślub Uli Iga Krefft i Bartka Arkadiusz Smoleński w M jak miłość jest coraz bliżej. Ale nie będzie to ceremonia, jaką wymarzyła sobie panna młoda. Zakochani w tysiąc czterysta czterdzieści cztery odcinku po raz kolejny rozważą zmianę terminu. A Mostowiakówna zacznie wahać się, czy w ogóle chce zostać żoną Lisieckiego. Na domiar złego Natalka Marcjanna Lelek i Marek Kacper Kuszewski mogą nie wrócić do Grabiny na czas. Co dokładnie wydarzy się w tysiąc czterysta czterdzieści cztery odcinku M jak miłość? Przygotowania do ślubu Uli i Bartka w serialu M jak miłość to jedno wielkie zamieszanie. Bohaterka w końcu zdecydowała, że chce zostać żoną Lisieckiego, ale wkrótce zacznie się wahać. To przez uczucia do Janka Tomasz Kolarik, które nadal tlą się w jej sercu. W tysiąc czterysta czterdzieści cztery odcinku M jak miłość dziewczyna zacznie kombinować. Zastanowi się nad zmianą terminu ślubu. Kropka i Natalka dzwoniła, mówiła, że teraz już nie przyjadą, więc wymieni Bartkowi jako argument za przesunięciem daty ceremonii. Siostra i jej ojciec wyjechali, Natalka w Bieszczady, a Marek razem z Ewą Dominika Kluźniak za granicę. Szybki powrót nie wchodzi w grę. Pozostaje też kwestia odejścia Kacpra Kuszewskiego z M jak miłość. Chodzą plotki, że aktor zrobił wyjątek i może pojawić się jeszcze w serialu. Miałaś wyrzuty sumienia, że ciągniemy ich z tak daleka na jeden dzień, muszą kupić bilety. Może zróbmy kameralną imprezę, dla rodziny, znajomych. Nagramy fajny film, wyślemy ich, będzie prawie jakby tu byli, zaproponuje Lisiecki. Mostowiakówna to przemyśli.
W ciągu dnia w tysiąc czterysta czterdzieści cztery odcinku M jak miłość odwiedzi na komisariacie Janka. Nawiąże do ich dawnej miłości, co nie spodoba się policjantowi. Bartek o wszystkim się dowie. Nie będzie zachwycony, ale porozmawia z narzeczoną. Słyszałem przez przypadek, o czym rozmawiałaś z Sonią. To dlatego chcesz przełożyć ślub? Przez Janka? Ula zaprzeczy. Potwierdzi, że chce wziąć ślub według ustalonej daty, dwudziestego trzeciego marca. Czy to znaczy, że Marek i Natalka nie będą na jej ślubie? Widzowie przekonają się w nowych odcinkach M jak miłość. W tysiąc czterysta dwudziestym pierwszym odcinku M jak miłość Natalka Marcjanna Lelek wybaczy Frankowi Piotr Nerlewski zdradę i zdecyduje się wyjechać razem z nim do Australii. Takie rozwiązanie zaproponuje Marek, który wymyślił dochodowy, rodzinny biznes. A co z jej siostrą? Ula na samą myśl się rozmarzy. Takim to dobrze westchnie. Gdy Natalka poinformuje ją o planach przeprowadzki na drugi koniec świata, Bartek niewiele myśląc podbije propozycję: ruszamy w świat. Zapyta. Dobrze przecież wiecie, że chłopak Uli ma poważne problemy ze znalezieniem sensownej pracy. Jest szansa, że za granicą byłoby mu łatwiej zacząć wszystko od nowa. Ula w pierwszej chwili zgodzi się na propozycję Bartka. Kobieto, nie nadążam za tobą. Dopiero co kazałaś mi robić maturę, a już zmieniasz koncepcję, powie zdenerwowany Lisiecki. To tylko mrzonki. I tak na razie nie możemy się stąd ruszyć. Odpowie Ula uwięziona w Grabinie przez pensjonat, którego prowadzenia się podjęła.
Dlaczego nie? Może rzućmy to wszystko w cholerę i jedźmy na koniec świata, pocieszy ją Bartek. Co wydarzy się dalej? Czy w M jak miłość Ula i Bartek też wyjadą z Grabiny na zawsze? A pensjonat zostawią na głowie Marzenki Olga Szomańska i Andrzejka Tomasz Oświeciński? W tysiąc czterysta dziesięć odcinku M jak miłość Ula odkryje, że Bartek został postrzelony. Okaże się, że nie zgodził się wziąć udziału w napadzie i ostrzegł właściciela lokalu przed przestępcami, co doprowadziło do tragedii. Zdesperowana Ulka pobiegnie do domu Mostowiaków i poprosi o pomoc Marię Małgorzata Pieńkowska. W międzyczasie ruszy intensywne śledztwo w sprawie strzelaniny. Z Sonią Barbara Wypych i Jankiem Tomasz Kolarik na czele. Gang zorientuje się, że wszyscy jego członkowie mogą wpaść, jeżeli Bartek cokolwiek powie. Sytuacja rannego ustabilizuje się, ale funkcjonariusze wydedukują, że był zamieszany w rozbój. Na początku Lisiecki w tysiąc czterysta dziesięć odcinku M jak miłość odmówi jakiejkolwiek współpracy. Zostanie jednak przyłapany na rozmowie z Jankiem. To właśnie wtedy Ula usłyszy dźwięk S M S z komórki ukochanego. Odczyta wiadomość i serce zacznie bić jej szybciej, to będzie groźba śmierci. Przestępcy uwezmą się na wspólnika z dawnych lat i jego nową wybrankę. Zrobią wszystko, żeby zniszczyć, a nawet odebrać im życie. Wiele wskazuje na to, że Janek w nowych odcinkach serialu M jak miłość nie będzie miał innego wyboru, jak współpracować z policją, żeby obronić siebie, jak i Ulę.